Witajcie, widzowie, w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o jeżu. Pierwszą ciekawostką jest to, że jeż ma nawet od 5 do 7 tysięcy kolców, które są w rzeczywistości zmodyfikowanymi włosami i świetnie chronią go przed drapieżnikami. Drugą ciekawostką jest to, że jeże potrafią tak zwane samomasowanie. Gdy znajdą intensywnie pachnącą substancję, liżą ją i rozprowadzają ślinę po kolcach. Trzecią, ostatnią ciekawostką jest to, że jeże zapadają w sen zimowy, podczas którego ich temperatura ciała i tętno drastycznie spadają. Bez tego nie przetrwałyby zimy. To na tyle w tym odcinku. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. I co? Zostawcie coś po sobie. Witajcie, widzowie, w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takie rzeczy, a dzisiaj o Wielkim Murze. Pierwszą ciekawostką jest to, że Wielki Mur to nie jest jednolita ściana, tylko system murów, fortów i wałów budowanych przez różne dynastie przez 2000 lat. Drugą ciekawostką jest to, że Wielki Mur, wbrew popularnemu mitowi, nie jest widoczny z kosmosu. Z orbity jest zbyt wąski i zlewa się z otoczeniem. Trzecią i ostatnią ciekawostką jest to, że do budowy Wielkiego Muru używano lokalnych materiałów, takich jak kamień, cegła, ubita ziemia, a nawet zaprawy z kleistego ryżu, co okazało się zaskakująco trwałe. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. No i co, zostawcie coś po sobie. Do następnego. Witajcie, widzowie, w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o mrówkojadzie. Pierwszą ciekawostką jest to, że mrówkojad nie ma zębów, zamiast tego używa długiego, lepkiego języka, który ma nawet do 60 cm. Zamiata nim mrówki i termity. Drugą ciekawostką jest to, że jego pazury są tak potężne, że potrafią rozrywać kopce termitów i bronić się przed drapieżnikami, w tym nawet przed jaguarem. Ciekawostką jest to, że mrówkojady mają ekstremalnie wolny metabolizm i niską temperaturę ciała. Mają około 32 do 33 stopni Celsjusza, co idealnie pasuje do ich energooszczędnej diety. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. To co, do następnego. Witajcie, widzowie, w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy. A dzisiaj o jaskini Lascaux. Pierwszą ciekawostką jest to, że malowidła z Lascaux mają około 17 tysięcy lat i przedstawiają głównie zwierzęta, takie jak bizony, konie i jelenie.
Ludzi zaskakująco jest tam mało. Drugą ciekawostką jest to, że jaskinia Lascaux została zamknięta dla zwiedzających w 1963 roku, ponieważ dwutlenek węgla i wilgoć i mikroorganizmy niszczyły malowidła. Trzecią ciekawostką jest to, że do dziś nie wiadomo, po co je stworzono. Mogły mieć znaczenie rytualne, magiczne albo być formą pradawnej opowieści. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego. Witajcie widzowie w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o piórze morskim. Pierwszą ciekawostką jest to, że pióro morskie to kolonia zwierząt, a nie jeden organizm. Składa się z setek polipów, które współpracują razem jak jeden superorganizm. Drugą ciekawostką jest to, że pióro morskie potrafi świecić w ciemności. Wiele gatunków jest bioluminescencyjnych i rozbłyska światłem, gdy zostaną dotknięte. Trzecią i ostatnią ciekawostką jest to, że w przeciwieństwie do innych koralowców pióro morskie żyje zakotwiczone w miękkim dnie, na przykład piasku lub mule, a nie jest przytwierdzone do skały jak inne koralowce. To by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Witajcie widzowie w nowym odcinku z serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o wyprawie Magellana. Pierwszą ciekawostką jest to, że Magellan nie opłynął dookoła świata, ponieważ zginął na Filipinach w 1520 roku, a pierwszą podróż dookoła świata dokończyła załoga statku Victoria pod dowodzeniem Juana Sebastiana Elcano. Ciekawostką jest to, że wyprawa wyruszyła z 5 statkami i 270 ludźmi, a wrócił tylko jeden statek z 18 marynarzami. Prawdopodobnie zginęli albo zdezorientowani, zagubieni na oceanie, albo zostali pojmani. Ostatnią ciekawostką jest to, że uczestnicy wyprawy jako pierwsi ludzie faktycznie doświadczyli zmiany daty, choć jeszcze nie istniała linia zmiany daty. Po powrocie okazało się, że według ich kalendarza jest jeden dzień w plecy. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego. Witajcie widzowie w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o nosorożcu. Pierwszą ciekawostką jest to, że róg nosorożca nie jest z kości, tylko z keratyny. Tej samej substancji, z której zbudowane są nasze paznokcie i włosy. Drugą ciekawostką jest to, że mimo ogromnych rozmiarów nosorożce potrafią się rozpędzić do 50 km na godzinę. Tylko że na krótkich dystansach. Trzecią, ostatnią ciekawostką jest to, że nosorożce mają słaby wzrok, ale za to dobry węch i słuch.
Najczęściej najpierw coś wyczują lub usłyszą, zanim coś zobaczą. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego. Witajcie widzowie w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o biciu monet. Pierwszą ciekawostką jest to, że najstarsze monety pojawiły się około VII wieku przed naszą erą w Lidii, dzisiejszej Turcji. I były bite z elektronu, naturalnego stopu złota i srebra. Drugą ciekawostką jest to, że przez wieki monety bito ręcznie młotem, a nie prasą. Jedna osoba trzymała stempel, a druga uderzała. Jakość monety zależała od siły i od celności ciosu. Trzecią ciekawostką jest to, że nacięcia na krawędziach monet, tak zwane ranty, były po to, by zapobiegać ścieraniu i podcieraniu kruszcu i od razu przez to było widać, że ktoś oskubał monetę. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego. Witajcie widzowie w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o grzybach. Pierwszą ciekawostką jest to, że największym organizmem na Ziemi jest grzyb. Gatunek opieńki w Oregonie zajmuje około 9 km kwadratowych. Ma około kilka tysięcy lat. Drugą ciekawostką jest to, że grzyby są bliżej spokrewnione z zwierzętami niż z roślinami. Między innymi dlatego, że magazynują energię w postaci glikogenu, a nie skrobi. Trzecią ciekawostką jest to, że niektóre gatunki grzybów potrafią kontrolować owady. Na przykład maczużnik Cordyceps, który zmusza zakażone mrówki do wspinaczki na wyżyny, po czym rozpyla swoje pyłki. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego. Witajcie widzowie w nowym odcinku serii 3 losowe ciekawostki na temat takiej rzeczy, a dzisiaj o Słońcu. Pierwszą ciekawostką jest to, że Słońce stanowi około 99,8% całej masy Układu Słonecznego, a praktycznie wszystko krąży wokół niego, bo ma ogromną grawitację. Drugą ciekawostką jest to, że w jego jądrze temperatura sięga około 15 milionów stopni, a energia powstaje dzięki fuzji jądrowej, w którym wodór zamienia się w hel. Trzecią oraz ostatnią ciekawostką jest to, że światło ze Słońca potrzebuje 8 minut i 20 sekund, aby dotrzeć do Ziemi. Gdyby nagle zgasło Słońce, dowiedzielibyśmy się o tym właśnie po takim czasie. To by było na tyle. Pamiętajcie, że codziennie wstawiam nowe filmy. Do następnego.